I chociaż był to ogromny przełom w dystrybuowaniu seriali, to zarówno i w iTunes, i w Hulu dostępne były jedynie wcześniej wyemitowane odcinki seriali. Gdzieś w tle, wydawać by się mogło, że daleko za rywalami, był sobie Netflix. Założona w 1997 roku wypożyczalnia płyt DVD przez internet przyglądała się rozwojowi streamingu i w okolicach 2007 roku zaczęła stawiać swoje pierwsze kroki w tej dziedzinie. Jednak ich biblioteka w porównaniu do iTunes czy Hulu była mocno okrojona i zawierała raczej starsze tytuły. Aż nagle w 2013 roku Netflix stawia wszystko na jedną kartę. A w sumie to na karty. Na domek z kart. Na House of Cards. Netflix z dystrybutora staje się producentem treści. Po raz pierwszy w historii telewizji i streamingu cały serial trafia do odbiorców, którzy mogą obejrzeć wszystkie odcinki jeden po drugim. Bez reklam, bez czekania na kolejny odcinek i o dowolnej porze. To pierwszy tak duży projekt w całości wyprodukowany przez platformę streamingową, pierwszy z tak dużymi nazwiskami i pierwszy, który daje kopniaka innym platformom i wyznacza nową erę w oglądaniu seriali.